No, od Marty Jakubiak to pozdrów ją i pozdrów Michała.
Samochodem przyszliście?
Samochodem.
piętnaście lat temu. Troszkę denerwuję się.
Środowisko dla Michała.
Zaraz go gdzieś tam zainstaluję to tam.
No to może się zachęcisz i będziesz korzystać z
Tak. Nie mam czasu, bo mam taki
Nie, ale mówię, że a jesteś na urlopie.
Nie, już wróciłam do pracy.
A, no właśnie, byś była to.
Z moją mamą. Moja mama była taka miła, przyjechała po prostu ze Świnoujścia i zajęła się dziećmi.
A, o proszę, o proszę.
Super jesteś chłopak. A jechałam i mówiłam, ciekawe, czy będzie Hubert, Małgosia i Krzysiek Małgosia jest i chyba
Nie ma. Nie ma Krzysia. Nie wiem właśnie.
Cześć, my się poznałyśmy chwilę, ale na imprezie.
Nie, nie. Za chwilę pewnie się zbierzemy, bo tam są wszystkie zdjęcia, te, które żeśmy robili. To wszystkie są na prezentacji.
Tylko co ona by zjadła? Słucham?
Słuchajcie, za, coś do picia, częstujcie się tutaj wszystkim, co jest za...
Nie wiem, czy to jest. To było po prostu stało.
No i, i podejrzewam, że
Tak. Nad wodę, żeby tam paru byłoby trafionych, to zaraz by się ktoś skąpał albo utopił, nie daj Boże.
I, i, i myślę, że ten koncert, no właśnie. Fajerwerki. No.
Karolina, chodź na chwilę. Chodź.
Nie dała.
Oj, przyjdzie.
On będzie w Pieczarkach gdzieś tam w Olsztyna, ja ci zostawię samochód Agnieszce, więc będę musiał samochód zakombinować na szybko. To nie jest problem, bo to tam akurat do kolegów zadzwonię, to tam w ogóle bez problemu. Szkoda jak najmniej.
Ale interesuje się światem, to jest, to jest fenomenalne.
No i świetnie, że wy jesteście tutaj.
No dostaliśmy zaproszenie, poza tym Hania nas zawiadomiła, potem dostałam oficjalne zaproszenie już na piśmie z planem, że, że w tym momencie nie było możliwości żadnej.
Nie będzie. Zaczepić o coś.
Już ustalone zostało, przepraszam, ale tak, tak było. Spróbuj jakąś pętlę wymyślić, żeby była jakaś wartość dodana. W sensie, że zastanowimy się zaraz, wiesz, tak, bo ja...
Dobra, czekaj, Nie, ja się tutaj, wiesz, w tło wtapiam.
To ja idę do
Powiedzieć i idę za panem, ale widzę, że pan się gubi.
Nie, nie.
A ja po, nie, że tutaj i sobie myślę, może się mylę. Jak to? Ja doskonale. Z, ma, z tatą, którego chcieliśmy namówić, żeby nam grał jako uczestnik orkiestry. No, no to, to się nie mylę.
Raz grał na keyboardzie, na Rolandzie.
Tak. Tak, tak, ale jeszcze potem...
Tak. Wyjechałem dopiero piętnasta trzydzieści.
Jezu drogi, jak się cieszę, no chodź.
Z tego co pamiętam, to w dwa tysiące dziewięćdziesiątym dziewiątym musiałem się zorientować.
O, jak fajnie, no wiesz, jaką nam radość zrobiłeś. No, to znaczy pewnie.
I Marysia ma z nim, ja mam takie zdjęcie, gdzie są
To zaraz poznam ciebie na Dzień dobry, zapraszamy.
Marek już się
No bardzo dużą radość zrobiłeś i ja myślę, że z Czarkiem wy się chyba znacie.
No tak, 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 z
Z Czarkiem się znacie, to Czarek,
Nie mają
Nie wiem,
proszę cię, zaraz z Czarkiem
Jedna, jedna sutka jest.
Czarek to był, ale
Pewnie nie pamiętasz, bo twarzy
Już teraz biegów.
Ale A A widzisz?
Maj nie, maj nie ma biegów.
Zdjęcie.
Tylko raz w miesiącu.
No bo to było właśnie.
Jeszcze tutaj jest.
To nie chodzi do, do szkoły.
No.
Już nie mam
Widzisz, to gdzie jest Czarek? Prawdy drugi gościem, ale porozmawiać.
Taki barek jest.
Przychodziłaś z Martą, to było naprawdę dawno, z piętnaście lat temu.
Tak. Tak, tak, bo ja w przedszkolu jeszcze byłam.
Tak, to była następna tutaj.
Tak, tak, tak.
Była jeszcze Natasza, pamiętasz, taka moja koleżanka? Ona też się Marta.
Coś kojarzę też.
No, super was widzieć. Właśnie zastanawiałam się, czy pójdziecie. Bardzo się cieszę. Dzień dobry. Bo ja się na chwilę z Adam przywitałam, nie wiem dlaczego.
Nic nie szkodzi.
Dobrze, super.
Tak, mama nas wprowadzała, pamiętam, do klubiku.
No.
Się bawiłyśmy.
Marta lubiła być kręcona, pamiętam, i ty też.
Tak, ja też lubiłam.
<laughs> No, no właśnie.
Bo ja wszystko tak jak ona chciałam. Marta! Marta, chodź na chwilkę.
Tylko jak podjeżdżałem schodami do góry, to się patrzyło. Bo na Jana Pawła zlikwidowali. A to może jeszcze
A, no to koło mnie, niedaleko. Zawsze jest blisko, bo tak jak się jedzie na Piaseczno.
Ale mieszkacie gdzieś?
Mogłam, ale tak się składało, Martuś, że nie było czasu.
No. Tutaj jest wszystko już jasne, tak? Jasne.
Pamiętam.
Aha.
Przez mgłę tak jakby.
Aha.
Jego pamiętam. Proszę bardzo. Docent jak balowała z tymi dziećmi wtedy.
No było jej ciężko zapewne. Zapewne było jej ciężko. Ale teraz już trochę. Tak, raczej tak. No Cecylio, wiem, cieszysz się bardzo, ja też. Ja też się cieszę.
Gdzie, się, gdzie teraz klubik się mieści?
Tu?
Tutaj?
Tu, tu, tu.
No, ale lokal.
To znaczy tu, tu jest dobre miejsce do wszystkich spotkań.
No tak, tak, ale oczywiście.
Jaromir. No Boże, no widzisz, Adaś? Tacy koledzy przychodzą.
Jaromir Kłopot.
Bawiliśmy się w szukanie Moniki, której zabrał na tydzień buta jednego.
<laughs>
Ale znalazł, rozpoznał Monikę, tak?
Tak? I pomachał? Tak.
Nie to.
Tak?
Myśmy się, myśmy chodziły na te zajęcia.
No, a teraz się nie poznajecie, widzisz.
Jakie losy, no losy. No nie no, jak to się można poznać po tylu latach?
A tam, a ten Czarek kolegę odpoznał. No ja nie wiem, to znaczy...
Ja myślałam, że on z Przemkiem tam rozmawia.
Nie, siedzi z takim Karolkiem Potockim.
Nie, ale to on wygląda jak Przemek, ale dwadzieścia lat temu, nie?
No to ja właśnie o tego Karola pytałam, czy on będzie.
Karolek tak.
Pytałam właśnie, czyli to jest Karol, tak?
No to jest i oni siedzą.
A mama jego jest?
Nie, bo on przyszedł sam.
No on przyszedł sam. Bo już jest poważny człowiek.
Tak. Dorosły i przyszedł sam. I chciał, bo był ciekaw.
Niesamowite.
No.
Właśnie, nie wiem, może bardziej się dzieci nawet zapamiętały.
Na pewno bardziej dzieci, na pewno. Chcę wam powiedzieć, że ja też mam co do dzieci, nie mam wątpliwości. A co do was, to no tak, ta, ta, taką Izę.
Dobrze, że dowodu nie sprawdzała.
O, proszę. Cześć, można by powiedzieć, że nie tylko, nie tylko tego, ale sympatycy też.
Cześć.
O, jak się cieszę, to musicie sobie znaleźć miejsce jakieś, tak?
No my też. No znajdziemy się jakoś. No tak, tylko teraz bródkę, bródkę, te okulary teraz nosi, tak?
Czarek miał stwierdzony mózg dziecięcy. Tak, tak.
No właśnie. To tak może rzeczywiście
O jednego z chłopców okazuje się, że mama siedzi.
Był niesamowity.
tru, trudniej rozpoznać.
Tam jest on.
Tak.
Przepraszamy, musimy zrobić szybciutko, tutaj zrobić miejsce na duży tort. Możecie nam pomóc? Troszeczkę.
Tak lepiej chyba będzie, prawda?
No widzisz, ja cię zgubiłam. No dobra, przepraszam.
Dobrze jest?
Tak.
Łobodobo. Przytrzymaj sobie. Ja może zrobię jeszcze póki jest... Trzymasz? Właśnie póki jest cały, to jeszcze może go uwiecznię. Nie, nie, nie.
Nie.
Ja poszedłem dla grafiki na dwa lata do szkoły policealnej, zawodowej, natomiast ja mam tytuł bez y, technika.
Mhm.
To znaczy ja raczej mam świadectwo bez tytułu technika, bo nie podchodziłem do egzaminu państwowego, tylko na próbę pisałem.
Aha, na próbę pisałeś.
Poszedłem dla programu, dla grafiki poszedłem. Na dwa lata.
No ale widzisz, jak, cie, ale widzisz, jak ciężko jest o pracę.
A to tak poszedłem po to, żeby wyeliminować, żeby na świadectwie, to po to, żeby na świadectwie nie widniało, że, uko- że ukończyłem w liceum klasę integracyjną.
Tu zrobiłeś? A pani Ani zrobiłeś zdjęcie trochę? A, bo ty do integracyjnej chodziłeś, tak?
Znaczy szkoła nie była integracyjna, w liceum tylko klasa była integracyjna.
Rozumiem, rozumiem. Bardzo ładnie, no, bardzo ładnie, tak.
Jak chodziłem do liceum, No ładnie zrobili to ciemną czekoladą, polewą czekoladową.
No.
Jak chodziłem do liceum, to profi o profilu zarządzanie informacją. Na Zawiszy trzynaście, ale teraz już jest przychodnia od tamtego roku.
Aha, czyli już nie ma tego liceum.
No już tak, no nie ma, nie ma. Już od września jest przychodnia.
Aha, rozumiem. A tata?
Od tego września co było?
A tata?
Tata gra wesela i zabawy, ale coraz rzadziej.
Tak. No właśnie, no.
Ostatnio dwudziestego piątego maja grał.
No, ja pamiętam, jak ostatnio grał, jak u nas w tym klubiku.
Na Żoliborzu.
A chodzisz do klubiku, czy nie?
Nie, no to ostatnio byłem gdzieś na początek, tak można powiedzieć, dwutysięczny, dwa tysiące pierwszy rok.
No dwa tysiące drugi chyba jeszcze byłeś z mamą. Wtedy tata grał.
Mogłem być, bo jeszcze bloki w większości były nieremontowane na Ursynowie, ale w dwa tysiące drugim już tam na ulotkach zacząłem karierę.
A
Że pamiętam. Znaczy, bo tak wiesz, mniej, wiesz.
O!
Bo nie mają przy tego. Dobrze.
Tak, to jest aż trzydzieści pięć dekad.
Już Małgosiu, chodź Małgosiu.
Szarek by jakiś może nawet tu gdzieś.
Jedna
Tadeusz. Nie byliśmy instytucją. Nigdy nie, byli, nie, nie robiliśmy żadnej reklamy. Nigdzie nawet nie byliśmy zarejestrowani jako oddzielna instytucja. Wobec tego mamy tort na to spotkanie. Mamy prezentację zdjęć z dwudziestu pięciu lat działania klubu, które przygotowaliśmy w tamtej sali. Mam nadzieję, że się pomieścimy. Mamy zgłoszoną przez Małgosię jeden punkt programu, z którego bardzo się cieszę. Małgosia powiedziała, że zrobi nam krótką prezentację swojego tanecznego numeru, który ćwiczy, ponieważ jest członkiem zespołu tanecznego, zresztą kilku zespołów, teraz jednego, więc bardzo to mnie ucieszyło, bo to będzie prawdziwa ozdoba. No a oprócz tego mamy siebie i spotkanie, które może trwać tyle, ile chcemy. Najpierw tutaj mamy do dyspozycji, potem będziemy się ścieśniać trochę, ale pewnie im bliżej nam będzie do siebie, tym będzie łatwiej nam się zmieścić na małej powierzchni. No i Marcin, Którego ogłosiłam najstarszym uczestnikiem klubu i Marcin nie przeczy, <laughs> więc chyba się zgadza, do tego ma umiejętności stosowne do pokrojenia tortu, których ja nie mam.
Od wolontariuszy, Aniu, dla Ciebie mamy kwiaty.
Wolontariusze świata łączy.
Z podziękowaniem za współtworzenie jedynego w swoim rodzaju klubu. I Państwu też dziękujemy za, za przyjście. Także to jest...
Dobrze, dziękuję.
Brawo, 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 brawo. Jeszcze druga rzecz. Jeszcze...
Dobrze, ale wobec tego jestem zobowiązana powiedzieć o rzeczy, których nie, której nie traktowałam jako punktu programu.
Kwiaty dostała?
Na końcu przekaz od pani docent Olechonowicz, ale to rzeczywiście zostawię wtedy, kiedy
Widzisz, jakie kwiaty dostała? Zobacz. Zobacz, jakie kwiaty. Ale dostała kwiaty.
Na koniec.
będzie wydarzenie, żebym mogła zdać sprawę ze wszystkiego.
Fioletowe, białe, zielone dostała.
Strasznie dziękuję.
Pani Ania.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Tak.
Teraz dostaniesz tort.
O Boże.
Franek. Teraz dostaniesz tort.
Długowieczności, długowieczności O Boże.
Okej? Okay? Śmietany, czereśnie, owoce.
I też podziękować Tutaj przekazuję taki A to jest...
Aniu, i dla ciebie też możesz z tym zrobić, co zechcesz. Także
O, zobacz, co dostała Franek.
możesz zostawić w klubie, no. Tak.
Nie możesz wystąpić tutaj, do zdjęcia przed okienkiem. Mogę zrobić zdjęcie. Mogę zrobić.
O, ale dostała, zobacz, jaką zabawkę dostała.
Możesz tam wejść. Gdzie Marta jest?
Ale dostała zabawkę, Franek.
Bardzo, bardzo, bardzo
O kurczę.
Ale to nikt nie robi.
potem będę Ale wszystkim wam dziękuję, dziękuję,
O kurczę.
Masz patkę, daj, dawaj mu
dziękuję jeszcze raz.
Ale ładne kwiaty.
patkę sobie tam pomagaj.
Na, no nie, na ruchu jak już rok skończyłam.
Chodźmy, Franek, na bok. Chodź.
Uważaj, bo to jest...
No bo Cecylka tu siedzi, wiesz? Ona jest przypięta tu.
Tak to wolałbym gdzieś na koniec.
No bo siedzi przypięta i nie spali usta.
Czekaj, wiesz,
Wiesz co? Czy ja, może, może, może zrobić tak, że z Cecylią się posuniecie tak, a ja
Marek, Marek, tam strzelamy, nie tu, tam. Pierwsze odcinki są w ogóle najciekawsze, najśmieszniejsze.
dziewięćdziesiąty dziewiąty to są pierwsze, tak? No, Andrzej Grabowski taki, no można powiedzieć, gra. No Ferdek gra, no w roli Ferdka gra, wiesz, tak, gra taką rolę, że jest nadgorliwy.
Wiecznie wyzdrowiony. Cały czas tłumaczysz, że nie, że nie ma w tym kraju faceta
Od początku tak jest, ale to nie o to mi chodzi. Tylko chodzi o charakter. U mnie charakter musi być miły, a nie jakiś tam, wiesz.
No bo to tam paździocha obraża, boczka obraża też czasami.
No, a tak nie było przecież jeszcze do dwa tysiące piątego czy siódmego. Jeszcze jest grane. Z paździochą to jeszcze jest grane, ale boczka to już jak najbardziej.
On, on mi najbardziej w pamięci utkwił.
Tak, mi też, właśnie.
To jestem ja.
Tutaj stał i to wszystkie tramwaje znam na pamięć.
Napisali Darek.
Może ta dziewczyna. Tak, tak, tak. I on jest Darek we wszystkich tych, ja zresztą.
Aha, no to trzeba mu to powiedzieć. On, poszłam go, bo on nie może, Przemka nie może poznać.
Tak,
I chodzi za nim, chodzi, ja co pójdzie, to nie ten.
Ale...
Więc ja mu teraz powiedziałam, Przemek wszedł, idź za Przemkiem, zobacz, to jest ten. No i chyba znalazł go pewnie.
Przemkowi powiem, Przedstawił.
No właśnie, pewnie go znalazł.
Aha. No zobacz,
Ja byłem święcie przekonany, że to Kuba, jeszcze mówię.
To jest Kuba, tylko nie no tak nie, no to ja już tam nie ma wątpliwości, że to jest Kuba.
Jak byłeś taki blondyn, zupełny, jasny.
Tak na padziach patrzy. A tak. Gdzie? Tu, tu, tu?
No właśnie.
Tak, tak albo i nie, ale chyba tak. Wiesz, no to
Taka podobna.
Oj, ona mnie woła.
Wejdziesz chyba.
Proszę.
Przepraszam.
Może być pełny miłości, szczery. Poczekaj, Ela, poczekaj, nie patrz tylko na Małgosię, bo ja bym chciała zobaczyć, może bym sobie... Nie, nie, ale chciałabym...
Nie, tam już więcej Kuby nie było, bo ja, ja to przeglądałem.
nie mówię o, nie, ja nie mówię o Kubie, tylko tam jeszcze szukam tego Kuby dużego. Wiesz, który Kuba duży. Czy on tu gdzieś jest? Tak, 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 tak. Tak. Wiesz, mama jego była taka śliczna, taka przy kości.
Dobra, dobra, będziesz jest idealnie. Czekaj, poczekaj. Dobra.
Wiesz, to tyle lat, jednak wiesz, nie ma kontaktu. Wiesz, wiadomo, że...
Bardzo za to dziękujemy.
Potem będą puszczać zdjęcia, będziesz chciał zobaczyć?
Marysia, będzie Marysi.
Ojej, jaki mam kafelek.
Dla kogo? Dla kogo? Brawo!
Brawo!
Dobra, to.
Daj łąka.
Świat zaproponowała swój układ taneczny.
Cisza! Brawo! Pani Aniu, komentarz potrzebny. O! Nie ma Przemka?
Kuba, ty tam się widziałeś? Z tobą?
No Agnieszka. O! Kuba. Mateusz, to ty. Tutaj. Co by tu jeszcze zmajstrować?
To jest Jędrek.
O.
Nie, nie, nie miałam.